W pierwszym odcinku Taktycznych Rewolucji wita Was Miniu z P T F O kropka P L. Jest to nowy cykl na naszym kanale, w którym omawiać będziemy gameplaye z różnych trybów gry. Dzisiaj zaczniemy sobie od szturmu na mapie O brzasku, znanej także jako Dawnbreaker. Cały komentarz odbywać będzie się na nieedytowanym materiale, a podczas niego będziemy uczyć się z porażek oraz sukcesów moich, jak i mojej drużyny. Wiemy doskonale, że dobrze wykorzystany czołg, śmigło lub laweta potrafi obrócić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Pamiętam, że my zaczynamy z jedną, tak więc postaram się do niej wskoczyć. I udaje się to. Razem ze mną w lawecie ląduje Poland Psycho, co jest bardzo dobrą wiadomością, ponieważ możemy się wzajemnie komunikować. Ustalamy prosty plan. Podjeżdżamy tak daleko jak się da, jeżeli będzie taka możliwość, od razu podkładamy M-ką Brawa. Jeżeli nie, to trzymamy linię frontu. Ta strona jest idealna do ataku lawetą, ponieważ jesteśmy narażeni na ostrzał jedynie z prawej strony oraz nieco z przodu. Tył będzie raczej zabezpieczony przez naszych kompanów. Widzimy kolejnych przeciwników, dostajemy w tym momencie pierwszą rakietę. Jeszcze nie jest tak źle, ale zaraz dostaniemy drugą rakietę i przy pięćdziesięciu procentach robi się już naprawdę nieciekawie. Dostajemy trzecią rakietę, trzydzieści trzy procent, najwyższa pora się wycofać. Podczas reperowania omawiam z Poland Psycho zmianę taktyki. Widzimy, że obrońcy są bardzo agresywni i nie pozwalają nam się przecisnąć, są bardzo skoncentrowani na pojeździe. To z jednej strony jest szansa dla naszych współtowarzyszy, aby podłożyć M-kom Alfa, ale z drugiej strony jest bardzo dużym zagrożeniem dla nas samych. Tym razem podjeżdżamy bardzo powoli i postaramy się skorzystać z naturalnej osłony tego autobusu oraz tego klombu przed każdym zagrożeniem z prawej strony. Wychylam się i chowam, co chwilę poszukując nowych przeciwników. Widzimy, że cały mój zespół skoncentrował się na ataku na M-kom Alfa. Dzięki temu coraz więcej przeciwników przesuwa się w jego kierunku, a M-kom Bravo pozostaje nieco odsłonięty. Wychylimy się jeszcze kilka razy, aby zobaczyć, że sytuacja jest na tyle bezpieczna, aby Poland Psycho wyskoczył i podłożył M-kom Bravo. I jeszcze jeden podjazd. Poland Psycho wyskakuje i wbiega do budynku. W tym momencie pojawia się tam dwóch przeciwników. Jeden przebiega na naszą stronę ulicy i zaraz go będę ostrzeliwał. Drugiego zabija Poland Psycho i podkłada M-kom Brava. Jednocześnie nasz zespół podłożył M-kom Alfa, także sytuacja jest bardzo dobra, ponieważ przeciwnik musi skoncentrować się na obronie dwóch celi. Moim głównym zadaniem jest ostrzeliwanie tego wejścia. Na wyposażeniu lawety mam poza podstawowymi pociskami dwadzieścia pięć milimetrów także pociski typu Zuni, które mają bardzo duży splash damage i bardzo dobrze sprawdzają się, jeżeli chodzi o ostrzeliwanie piechoty w zamkniętym środowisku. Jak widzimy, nasi przeciwnicy ciągną do M-komów tak jak ćmy do świecy, nie zastanawiając się w ogóle nad zagrożeniem. To jeden z podstawowych błędów, gdy wpadamy w panikę i owczy pęd w trudnych sytuacjach. Dzięki temu oba M-komy eksplodują niemal jednocześnie i udaje nam się zabezpieczyć bazę. W tym momencie pozostaje nam poszukać niedobitków i upewnić się, że nie mamy nikogo na tyle.
W samą porę widzieliście tego gościa z kładem? Mógł coś kombinować z C cztery i byłoby po lawecie. Pora na krótki spacer, aby opanować emocje. Nie pytajcie mnie, dlaczego wyskoczyłem, bo nie mam pojęcia. Najwyższa pora zająć się drugim zestawem M komów. Tutaj sytuacja nie będzie już tak prosta, ponieważ oni także będą mieli lawetę. I to jest mój pierwszy cel, zlokalizować pojazd przeciwnika. Nie widzę jej przy M komie Alfa, najprawdopodobniej jeszcze nikt do niej nie wsiadł. Nie widzę jej także na minimapie i to jest moje podstawowe zmartwienie w tym momencie. Cały czas próbuję spotować i znajdować kolejnych przeciwników. Jeżeli tylko kogoś widzę, oczywiście go ostrzelam, czekając nadal na lawetę. Nie pokazuję się między M komami, a więc podjeżdżam nieco dalej. Jest to dość ryzykowne, ponieważ wystawiam się na strzał z prawej strony, ale nie mam wyjścia, ponieważ muszę wiedzieć, gdzie ona się w tym momencie znajduje. Nadal nie widzę jej na minimapie oraz nadal nie mam żadnej informacji o jej położeniu. Aż tu nagle... Niespodzianka! Wiem, że nie zdążę się już odwrócić, postanowiłem więc się ustawić bokiem pod ukosem, aby jego pociski zadawały mi jak najmniej obrażeń. Odpalam A P S i zjadam kilka pierwszych strzałów, ale dostaję nie tylko od niego, ale także od piechoty. W ostatniej chwili zauważam tą rakietę i zdążyłem wyskoczyć. Niestety po lawecie. Wiem, że gościu jest w budynku i szukam zemsty. W ostatniej chwili zauważam go na minimapie i postanawiam się cofnąć. Mam tylko dwadzieścia pięć procent zdrowia, więc wyskakując sam na sam pewnie bym dostał. Obchodzę go od tyłu i załatwiam po cichu. Widzę, że w bazie nie pozostał już nikt, tylko jeden gościu po prawej stronie, pewnie snajper, więc go olewam. Biegnę w kierunku M komu Alfa, który w międzyczasie został uzbrojony. Ace to na pewno nie jest broń na tą odległość, próbuję więc F M G. Efekt jest o wiele lepszy. Przeładowuję i strzelam drugi raz, ponieważ widzę tam więcej przeciwników. Widzę, że nadal próbuje ktoś rozbrajać. Strzelam po raz trzeci. Nie mam ani jednego hitmarkera. W międzyczasie oni rozbrajają M-kom. Ciekawe. Tak czy inaczej, nie pozostaje nam nic innego, jak próbować go podłożyć samemu. W każdej wolnej chwili staram się obserwować minimapę. Widzę dwóch przeciwników po lewej stronie oraz jednego po prawej. Ci po lewej stanowią o wiele większe zagrożenie, ponieważ celują w moją stronę. Szybko uzbrajam cel, chowając się przed nimi za M komem. Eliminuję tego obrudzonego plecami. Zaczynają mnie ostrzeliwać. Profilaktyczny granat. Widzę sensor ruchu. Na pewno muszę go zlikwidować, aby nie wiedzieli, gdzie się znajdujemy. W tej chwili pozostaje nam jedynie obronić Alfę, ponieważ M kom Brava został już wysadzony. Podjeżdża ich laweta i ona jest dla nas w tym momencie największym zagrożeniem. Strzelam i trafiam. Wycofuję się, aby przeładować. W międzyczasie wspomaga mnie drużyna. Strzelam po raz drugi i po lawecie. Baza zabezpieczona, a więc staramy się eliminować tych, którzy pozostali. Widzę kogoś po lewej stronie, przyczajam się na niego. Kilka strzałów i gość leży. Kiedy wydaje się, że już jest bezpieczny... Ach, to Levolution.
W międzyczasie nasi posuwają się naprzód, a ja poczekam na któryś z pojazdów. Widzę, że aktualnie w akcji jest tylko jedna nasza laweta, pozostaje więc druga laweta oraz Viper. Nie ma lawety, biorę więc śmigło. Dołącza do mnie nomen omen pilot, gość, z którym także się mogę komunikować i zadaję pierwsze podstawowe pytanie. Jakie jest jego uzbrojenie dodatkowe? Dowiaduję się, że ma rakiety kierowane laserowo, więc wiem, że będziemy mogli eliminować lawetę w dość łatwy sposób. Mieliśmy pierwszą zaznaczoną, ustawiam się więc pilotowi do strzału. Dwie rakiety i jest praktycznie po zabawie. Dobijam lawetę i zrobię kółko wokół wieżowców, aby przeładować. Viper czy ogólnie śmigłowce szturmowe są w tej chwili nieco latającymi trumnami. Ta mapa jednak daje dużą możliwość chowania się za budynkami, chociażby przed stingerami, także jest szansa, że nieco polatamy. Naszym głównym celem będzie eliminowanie lawety oraz odcinanie drogi posiłkom od bazy przeciwnika. Robimy kółeczko i nikogo nie widzimy. Pewnie wszyscy siedzą w piwnicy, próbuję więc obniżyć lot, aby dać szansę strzału pilotowi. Mówi, że nie widzi nikogo, siedzą więc pewnie w tym korytarzu między A a B. Znajdujemy kilku gości i ostrzeliwujemy ich. Będziemy latać tak w kółko, aż ktoś nas nie zestrzeli, co wcześniej czy później pewnie nastąpi. Kolejna laweta, ostrzeliwujemy ją. Miejmy nadzieję, że nasi ją dobiją. Próbuję robić zwrot i teraz bardzo ważna informacja. Nie dokończałem zwrotu, ponieważ najprawdopodobniej ogonem zahaczyłbym o ten budynek. Pamiętajcie, to śmigło zawraca jak tir, także musicie mieć bardzo dużo miejsca. Podczas gdy będę robił sobie z pilotem małe polowanie, porozmawiamy nieco może więcej o śmigłowcach szturmowych. Tak jak już wspominałem, latające trumny. Z kilku powodów. Przede wszystkim zwrotność. Steruje się tym jak wozem z kartoflami. Po drugie prędkość. Przyspiesza on najwolniej ze wszystkich latających. Coś w rodzaju lawety w wodzie. Po trzecie uzbrojenie. Główne rakiety niszczą nieźle pojazdy, tak jak zobaczymy to za chwilę, ale jeżeli chodzi o piechotę, no cóż, zdarzały mi się takie przeloty, w których trafiałem pięć sześć rakiet w jednego gościa, a on potrafił przeżyć. Jeżeli chodzi o broń strzelca, to jest już znacznie lepiej. Podstawowa na piechotę, na pojazdy proponuję albo kierowane laserowo, albo jeżeli ktoś ma dużego skilla, pocisk telewizyjny. Bardzo duży zasięg i całkiem niezły damage. Najlepszy na peloty. Próbuję tutaj małego roadkilla, ale niestety pilot był szybszy. Za chwilę nasza przygoda się skończy, kiedy to po ostrzelaniu dwóch gości uda nam się zabić tylko jednego z nich pomimo wielu hitmarkerów, a drugi... Bam! Zakończył to całkiem ładnym strzałem ze smała. Sytuacja nie wygląda tak źle, ponieważ pozostał nam tylko jeden M KOM, który jest już uzbrojony, a w dodatku mamy jeszcze trzydzieści siedem ticketów.
Poland Psycho właśnie wyjeżdża lawetą, postanawiam więc do niego dołączyć. Chcemy wspomóc naszych w wypychaniu przeciwnika z budynku, w którym znajduje się M KOM Bravo. Niestety przeciwnik rozbraja cel przed naszym przyjazdem. Szturm jak żaden inny wymaga od nas doskonałej współpracy w ramach zespołu oraz umiejętności koncentrowania się na realizacji celu. Dodatkowo bardzo istotna jest umiejętność wykorzystania każdej przewagi sytuacyjnej oraz każdej przewagi sprzętowej. Po drodze zauważamy lawetę i postanawiamy najpierw ją zniszczyć. Wyskakuję, aby mu pomóc. O tym samym pomyślał przeciwnik, ciekawe. I nagle Ninja Knife. Nie wiem, skąd ten gość się tam wziął, no ale nie zmienia to faktu, że leżę. W międzyczasie lawety wymieniają i obie zostają zniszczone. Widzę, że sytuacja się nieco zagęszcza, postanawiam więc zrespić się w pobliżu M KOM-u. Wychodzę na górę i zauważam dwóch przeciwników po lewej. Szybko ich zabijam, ale wiem, że jest jeszcze jeden w windzie. Miałem tłumik, więc jest szansa, że nie mam jej na minimapie. Widzę, że ktoś kręci się wokół M KOM-u, postanawiam więc wrzucić kilka granatów. Granaty wybuchają, zero hitmarkera. Hmm, ciekawa sytuacja. Kolejny przeciwnik i wymieniamy. Sytuacja w rushu potrafi zmieniać się dosłownie z sekundy na sekundę. Jeszcze przed chwilą mieliśmy trzydzieści siedem ticketów i podłożony M KOM. W tej chwili mamy ich dziewięć, a M KOM nie jest podłożony. W takiej sytuacji musimy zrobić wszystko, aby wypchnąć przeciwnika z budynku i spróbować uzbroić M KOM. Na szczęście udaje się to jednemu z nas. Ticketów coraz mniej, ale tak długo jak M KOM zostaje uzbrojony, tak długo mamy szansę zdobyć tą bazę. Widzę, że plecy zabezpiecza nam laweta, tak więc jedyne co nam pozostaje to bronić tego wejścia. Kiedy widzę przeciwnika, otwieram ogień. Kiedy widzę, że jest więcej niż jeden, najlepszy pomysł to wrzucenie granatów. Potrafią one nieźle spowolnić i zdziesiątkować nawet liczną grupę. M KOM zostaje wysadzony, a baza zabezpieczona. Kątem oka zauważam jednak duże niebezpieczeństwo. Jeden z naszych żołnierzy popełnia kardynalny błąd i pozwala przejąć przeciwnikowi lawetę. Pamiętajcie, nigdy tego nie róbcie, nawet jeżeli mielibyście zginąć. Nawet gdy oznaczałoby to utratę jednego czy dwóch ticketów, jest to lepsze rozwiązanie niż oddanie pojazdu. Często bywa, że taka sytuacja kończy się przegraną rozgrywką. Na ostatni zestaw M KOMów znów wskakuję do Vipera, tym razem na stanowisko strzelca. Na początek znów zostaliśmy zaskoczeni przez przeciwników, którzy przejęli nam jedną z lawet z respa. Na szczęście udało się ją zniszczyć już przy pierwszym podejściu. Ostatni zestaw M KOMów bywa przeważnie najtrudniejszy. Nie ze względu na jego ustawienie, czy też rodzaj uzbrojenia, jakie posiada przeciwnik. Chodzi tutaj o pewien aspekt psychologiczny. Z jednej strony my już widzimy się jako zwycięzców i wydaje się, że nic nas przed tym nie powstrzyma. Z drugiej strony obrońcy chcą zrobić wszystko, żeby nam to uniemożliwić, maksymalnie się więc mobilizują.
Mając ten fakt na uwadze, postanawiamy nieco odczekać, aby nasza piechota podeszła bliżej bazy przeciwnika. W ten sposób nie będziemy ściągać na siebie całej uwagi inżynierów. Wiecie dobrze, jedna rakieta i po wszystkim. Po dłuższej chwili oczekiwania decydujemy się wkroczyć. Tak jak w poprzednim przypadku, naszym podstawowym zadaniem będzie eliminowanie lawety obrońców oraz odcinanie piechocie przeciwnika drogi pomiędzy ich bazą a M komami. W ten sposób przyczynimy się znacznie do możliwości zdobywania terenu oraz do możliwości zabezpieczenia pozycji przez nasz zespół, co będzie skutkować podłożeniem M komów i w rezultacie wygraniem rozgrywki. Teraz, kiedy zdradziłem wam już, jak to się zakończy, możemy sobie poświęcić chwilę na małe podsumowanie. Jak widzieliście, rozgrywka nie należała do łatwych, pomimo tego, iż mieliśmy sporą przewagę, gdyż mogliśmy się komunikować w ramach kilku osób w zespole. Kluczem do zwycięstwa okazało się dobre wykorzystanie pojazdów oraz synchronizowanie zadań w kluczowych momentach. Oczywiście dopisało nam także trochę szczęścia, szczególnie na trzecim zestawie M komów, ale jak to się mówi, szczęście sprzyja lepszym, a ci, co nie ryzykują, nie wygrywają, także nie traćcie nigdy wiary do ostatniego tiketa. Motywacja i pozytywne morale zespołu jest równie ważna jak umiejętności poszczególnych graczy. Za każdym razem, gdy znajdziecie się w trudnej sytuacji, przypomnijcie sobie rozgrywki, w których to udawało się zwyciężyć pomimo niekorzystnego przebiegu. Zawsze to ty możesz zostać bohaterem ostatniej akcji, także nigdy nie rezygnuj, a być może się to opłaci. Tak jak i ten gameplay, nasze spotkanie powoli dobiega końca. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, być może czegoś się nauczyliście, że skłonię was do pewnych przemyśleń i że wykorzystacie nowe informacje i doświadczenia w polepszaniu swojej gry. Dajcie znać, czy podoba wam się taki sposób komentowania rozgrywki, czy wnosi on coś nowego, czy pozwala on w pewien sposób lepiej zrozumieć to, w jaki sposób działają mechanizmy tej gry. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi lub pomysły, proszę o komentarze. Jeżeli podobał wam się ten materiał, nie zapomnijcie zlajkować i subskrybować oraz dodać P T F O kropka P L do ulubionych. Obecnie w przygotowaniu mam kilka następnych odcinków, w których omawiać będziemy nie tylko atak, ale także obronę oraz inne tryby gry. Tymczasem odmeldowuję się, Miniu z P T F O kropka P L.